Płatność za pobraniem. Najpierw sprawdź produkt, a następnie zapłać, jeśli jesteś zadowolony. Na pierwszy rzut oka piękny, nie spodziewałem się, że ten duży żelazny garnek będzie używany tak często w naszym domu. Nie wymaga sezonowania, po umyciu gotowy do użycia, można używać stalowej szpatułki lub druciaka. Głęboki design, uroczy kształt, a co najważniejsze, nic nie przywiera, można w nim smażyć, dusić, gotować na parze i wszystko robić. Co więcej, nie wytwarza dymu olejowego, dzięki czemu smażenie i duszenie jest łatwiejsze. Kiedy jest dużo gości, możesz jednocześnie gotować zupę i parować na dolnym poziomie. Wiele zastosowań. Działa dobrze na kuchence gazowej i indukcyjnej. Producent prowadzi promocję. Sprawdź, jeśli Cię interesuje. Od kiedy jest u nas, nie dotknąłem żadnego innego garnka, bo naprawdę wygodnie się używa, a do tego bardzo łatwo się czyści, kilka pociągnięć szczotką i już jest czysty. Ten świetny żelazny garnek faktycznie jest w jednym kawałku. Żelazo i ceramika. Podczas gotowania jedzenie nie przypala się. Prawdę mówiąc, żelazny garnek nadaje najlepszego smaku jedzeniu. Wlałem trochę oleju, a naprawdę nic nie przywarło. Z dużymi gabarytami jednym garnkiem możesz przygotować jedzenie dla całej rodziny. Smażenie, gotowanie, duszenie, wszystko w jednym garnku. Przy tej praktyczności i jakości myślę, że cena jest wręcz niższa, niż powinna być. Miłośnicy żelaznych garnków i przeciwnicy muszą spróbować. Oferujemy 14-dniową bezpłatną wersję próbną. Jeśli wystąpi rdza lub żywność się przyklei, zwrócimy pełną kwotę, a garnek możesz zatrzymać. Ponieważ jesteśmy przekonani, że nie tylko nie oddasz jej, ale także kupisz ponownie.